Na kalendarzowej mapie Polski jest wiele dat upamiętniających ważne momenty w historii Polski. 11 listopada 1918 roku to data zakończenia I wojny światowej, ale także data zwolnienia z Magdeburga Józefa Piłsudskiego i objęcia przez niego naczelnego dowództwa nad tworzącym się Wojskiem Polskim. 11 listopada 2021 roku obchodzimy 103. rocznicę odzyskania przez Polskę niepodległości. Wspomnijmy przełomowe momenty w historii Polski. Są to powstania narodowe, listopadowe, styczniowe, emigracja, pierwsza wojna światowa i walka o kształt państwa polskiego, druga wojna światowa, powstanie warszawskie i walka o kształt państwa demokratycznego. Stoję tu dziś przed Państwem obok pomnika poświęconego poległym w walce o wolność i niepodległość w latach 1939-1945. Wspomnijmy nie tylko bohaterów narodowych, ale także kombatantów, byłych więźniów politycznych oraz tych, którzy zagospodarowywali tę ziemię po 1945 roku i są pochowani na cmentarzach komunalnych w gminie Resko. Naród, który traci pamięć, przestaje być narodem. Niech te słynne powiedzenie Józefa Piłsudskiego stanie się dziś dla nas ważnym mottem. Bo kto dziś jest dla nas bohaterem? Ile znaczy ojczyzna? Czym jest wolność? Pozostawiam Państwa w tym ważnym dniu właśnie w takiej refleksji.